Zapowiedź nowych amerykańskich ceł wywołała gwałtowne spadki na światowych giełdach. Jednak sytuacja szybko się unormowała, a indeksy odbiły już następnego dnia. W środę USA nałożyły rekordowe 125% cła na Chiny, zawieszając jednocześnie cła wobec reszty świata na 3 miesiące, co skłoniło globalnych graczy do działań osłonowych i zapowiedzi ceł odwetowych. Polacy szykują się do świąt ostrożnie. Niemal połowa planuje ograniczyć wielkanocne wydatki, obawiając się wzrostu cen. Rosnące ceny podstawowych produktów to nie jest dobry sygnał płynący z gospodarki. Polacy nie są jednomyślni w kwestii zmiany pracy. 4 na 10 badanych nie planuje jej zmieniać, ale niemal połowa regularnie przegląda oferty. Najczęstsze powody to chęć rozwoju zawodowego i poprawa sytuacji finansowej. Dzień dobry, Magdalena Gajownik, zapraszam na wiadomości gospodarcze More Business. Na świecie dzieje się tak dużo, że nie jest powiedziane, że jak to oglądacie, to w międzyczasie Donald Trump przewrócił handel międzynarodowy do góry nogami jeszcze raz. Zapowiedź nowych ceł na większość partnerów handlowych USA doprowadziła w ostatnich poniedziałek do bezprecedensowego krachu na wszystkich giełdach świata. Parkiety giełd azjatyckich, europejskich i amerykańskich zaczerwieniły się już od pierwszych godzin notowań. Podobnie wyglądały giełdy towarowe i Forex. Warszawska giełda papierów wartościowych musiała nawet na godzinę wstrzymać swoje notowania. Ale ten tak zwany kryzys trwał tylko do północy. We wtorek to, co jeszcze wieczór wcześniej inwestorzy nazywali czarnym poniedziałkiem, okazało się globalną korektą, a najważniejsze światowe indeksy znów zaświeciły się na zielono. Po tej chwili wytchnienia przyszedł czas na środę, a to dzień, kiedy w życie weszły nowe cła nałożone na Chiny. Cła rekordowe, największe od ponad 100 lat, bo wynoszące 104%. Z większymi cłami musiała liczyć się niemal cała Azja Południowo-Wschodnia, czyli obszar nazywany przez ekonomistów fabryką świata. Amerykańskie 20% cła zaczęły również obowiązywać w Europie, a światowe ośrodki analityczne zgodnie stwierdziły, że zakończyła się właśnie era globalnego handlu. Najwięksi producenci świata, jeden po drugim, zaczęli informować o planach ratunkowych dla swoich gospodarek. Korea Południowa w odpowiedzi uruchomiła pakiet wsparcia dla przemysłu motoryzacyjnego o rekordowej wartości 2 miliardów dolarów. Największe chińskie domy maklerskie zobowiązały się do podjęcia wspólnych działań w celu ustabilizowania krajowych cen akcji po eskalacji sporu handlowego z USA i nałożeniu wyższych ceł. Unia Europejska zapowiedziała zaś niezwłoczne wprowadzenie ceł odwetowych na amerykańskie produkty, zgłaszając jednocześnie gotowość do negocjacji. A w środę wieczorem Donald Trump podniósł cła dla Chin do 125% i zawiesił cła dla wszystkich innych państw świata na 90 dni.
O północy z wtorku na środę weszły w życie amerykańskie cła na towary sprowadzane z Chin, To rekordowe taryfy, najwyższe od ponad 100 lat, wynoszące 104% i obejmujące wszystkie towary produkowane w państwie środka.
Reciprocal. I could have done that, yes, but it would have been tough for a lot of.
Kilka godzin później stawka celna wzrosła do 125%. Skąd jej wysokość? Donald Trump już w lutym nałożył 20% cło na towary z Chin, zaś w ubiegłą środę zapowiedział nałożenie dodatkowej 34% stawki w ramach taryf mających ustanowić wzajemność w stosunkach handlowych. Jednak po tym, jak Pekin zapowiedział odwet, prezydent USA poinformował o kolejnej, tym razem 50% stawce celnej, co łącznie daje 104% cła dla niemal wszystkich produktów importowanych z Chin.
So if you look at that, China, first row, China, 67%. That's tariff.
Podwyżka o kolejną 1/4 wynika z odpowiedzi rządu Chin, który oclił towary z USA na poziomie 84%. Dodatkowymi cłami w tym samym momencie obłożono również ponad 60 innych państw świata, z którymi Stany Zjednoczone miały deficyt handlowy. Na liście krajów znalazła się także Polska, jako członek obciążonej dodatkowymi 20% opłatami Unii Europejskiej. We wszystkich przypadkach Donald Trump zapowiada możliwość cofnięcia decyzji, jeżeli tylko jego partnerzy handlowi zdecydują się wycofać cła nałożone na Stany Zjednoczone. Na nowe taryfy celne natychmiast zareagowały wszystkie światowe giełdy, wpadając w bezprecedensowy okres wahań spadków i wzrostów kursów najważniejszych indeksów. W dół poszły także ceny ropy naftowej, która już w połowie tygodnia przebiła najniższą wartość w ciągu ostatnich 4 lat. Zdaniem analityków cena ropy WTI może osiągnąć nawet $55 za baryłkę do końca tego roku.
People check in and they're looking at 10-year jail sentences if they, we're going to treat them so good, but if they cheat, the repercussions are going to be extremely strong.
Świat wchodzi obecnie w nie mniej burzliwą fazę negocjowania nowych umów handlowych ze Stanami Zjednoczonymi. Zdaniem ośrodków analitycznych tylko w ten sposób da się uchronić świat przed pewną obecnie globalną recesją. Analitycy banku inwestycyjnego Goldman Sachs w mijającym tygodniu podnieśli prawdopodobieństwo recesji w Stanach Zjednoczonych do 45% w ciągu najbliższych 12 miesięcy, dołączając do innych banków inwestycyjnych w rewizji swoich prognoz. Powód? Niebezpieczeństwo wybuchu globalnej wojny handlowej związanej z cłami wprowadzonymi przez USA. Recesja, jeżeli nastąpi, niemal na pewno rozleje się na inne kraje świata.
Treść polskich dziennikarzy dla Google jest warta 170 milionów euro rocznie. Ciężko ocenić, czy to dużo, czy mało. Amerykańskie media mocno dystansują nas w tym obszarze. Nieco gorzej wypadamy też na tle innych europejskich mediów. Na razie właściciele internetowych mediów mogą liczyć na fair share ze strony Google'a na poziomie 355 milionów złotych. Dobra wiadomość jest taka, że największa na świecie wyszukiwarka internetowa potrzebuje treści dziennikarskich. Z badania wynika, że poprawiają one doświadczenie użytkownika końcowego, więc także sama przeglądarka jest postrzegana jako bardziej kompetentne narzędzie. Co więcej, treści medialne pomagają Google'om zatrzymać użytkowników w swoim ekosystemie, a więc więcej osób pozostaje w produktach Google'a, a mniej przechodzi do zewnętrznych witryn. Nie tylko to, użytkownicy są skłonni zapłacić nawet o 18% więcej za Google z treściami medialnymi w porównaniu do wersji bez tych treści.
Skala jest jak najbardziej wymierna, bo bez informacji z mediów preferencje dla wyszukiwarki spadają o prawie 8%, a czas spędzony na stronie zmniejsza się o 12%.
Wyspecjalizowana firma doradcza Fair Advice i Partners przedstawiła wyniki badania, które po raz pierwszy w Polsce wycenia wartość treści dziennikarskich dla wyszukiwarki Google. Według raportu przygotowanego na zlecenie Związku Pracodawców Wydawców Cyfrowych, sprawiedliwe roczne wynagrodzenie ze strony Google na rzecz polskich mediów za wykorzystanie ich treści powinno wynosić 78 670 tysięcy euro. W przeliczeniu na złotówki daje to około 355 milionów złotych. Badanie stosuje zaawansowaną metodologię ekonomii behawioralnej, aby zmierzyć rzeczywistą wartość, jaką treści medialne wnoszą do ekosystemu Google w Polsce. Zamiast polegać wyłącznie na modelach teoretycznych, ośrodek badawczy sprawdzał faktyczne zachowania użytkowników w realistycznym środowisku wyszukiwania. Opierając się na międzynarodowych standardach przypisywania wartości dostawcom treści i stosując granice wrażliwości na każdym etapie obliczeń, szacuje się, że godziwy roczny wkład Google w polskie spółki medialne wynosi od niemal 50 milionów euro do 119 milionów euro przy obliczonej wartości referencyjnej wynoszącej ćwierć miliarda euro, 78 milionów 670 tysięcy euro. Raport w zamyśle autorów stanowi solidną podstawę merytoryczną umożliwiającą ustanowienie trwałego oraz sprawiedliwego mechanizmu rekompensat między Google a sektorem polskich mediów, zapewniając, że wartość tworzona przez treści dziennikarskie jest sprawiedliwie dzielona w cyfrowym ekosystemie. Opierając się na ustaleniach analityków, w raporcie obliczono godziwą wartość treści medialnych dla Google w Polsce, wychodząc od całkowitego przychodu z reklam w wyszukiwarce w wysokości 577 milionów euro i stosując udział Google w rynku na poziomie 780% 91,14%, szacowany przychód generowany przez wyszukiwarkę Google wynosi 525 milionów 880 tysięcy euro.
Skupmy się teraz na naszym polskim podwórku, bo mamy kolejny raport dotyczący rynku pracy. 4 na 10 badanych Polaków nie rozważa podejmowania nowej pracy w najbliższym czasie, wynika z badania dorocznego monitora rynku pracy. Bieżąca 59. edycja badania skupiła się na osobach pracujących minimum 24 godziny w tygodniu i zatrudnionych na podstawie umowy o pracę, umów cywilnoprawnych bądź będących samozatrudnionymi, o ile posiadają stałą umowę o świadczenie usług jednej firmie. Z raportu wynika, że średni czas poszukiwania zatrudnienia w ostatnim kwartale wyniósł niewiele ponad 3 miesiące. Jednak polski rynek pracy wciąż pokazuje, że nie zawsze jesteśmy zadowoleni z obecnego pracodawcy. W pierwszym kwartale tego roku 12% Polaków szukało nowego zatrudnienia, a niemal połowa z nas regularnie przegląda oferty pracy. Najczęściej dlatego, że nie wszystkie nasze kompetencje są właściwie wykorzystywane. Poza tym wielu pracowników chce się zawodowo rozwijać i podnosić swoje kwalifikacje. Na rozwój zawodowy jako powód planów zmiany pracy wskazują 43% badanych. Niemal tyle samo chce zmienić pracę z powodów finansowych. Przyjrzyjmy się bliżej.
Opublikowany właśnie monitor rynku pracy firmy Randstad informuje, że polski rynek pracy osiągnął pewną stabilizację, która charakteryzuje się stabilnością zatrudnienia i dość sporą lojalnością pracowników. Choć wciąż niemal połowa z nas aktywnie przegląda dostępne ogłoszenia o pracę, do zmiany pracy mogą nas przekonać przede wszystkim wyższe zarobki oraz możliwości rozwoju. 37% badanych Polaków jako przyczynę zmiany podaje niezadowolenie z obecnego pracodawcy. Przy czym niezadowolenie to nie zawsze oznacza zbyt niskie wynagrodzenie. Część z odchodzących pracowników czuje się niedoceniana oraz uważa, że niewykorzystywane są ich wszystkie, często wysokie kompetencje. Zdaniem analityków pracownik coraz bardziej ceni rozwój zawodowy i jest gotowy na zmianę zatrudnienia, jeśli firma nie spełnia jego oczekiwań. Dla pracodawców to jasny sygnał, że Polacy aktywni zawodowo postrzegają swoją karierę długoterminowo, badają i obserwują rynek, a część firm widzi zwiastuny poprawy sytuacji gospodarczej, co zapowiada konkurencję o specjalistów i dalszą rotację. Stworzenie środowiska pracy, które dba o rozwój kompetencji swoich zespołów, jest wyzwaniem zarówno dla organizacji, jak i dla liderów. Pojawienie się większej liczby ogłoszeń o pracę z jeszcze atrakcyjniejszymi warunkami zwiększy ruch w procesach rekrutacyjnych.
Pochylmy się nad szarą strefą, która jest zjawiskiem towarzyszącym każdej rozwiniętej i rozwijającej się gospodarce. Zgodnie z definicją szara strefa jest terminem określającym prowadzenie działalności gospodarczej poza oficjalnym obiegiem podlegającym rejestracji i kontroli państwa. Zjawisko to istnieje od kiedy powstały struktury państwowe, bo ludzie uzyskujący dochody niechętnie dzielą się nimi z państwem. W Polsce, podobnie jak w innych krajach o gospodarce rynkowej, nielegalne i ukrywane działalności objęte są szacunkami w ramach statystyki publicznej. GUS w ramach rachunkowości narodowej szacuje rozmiary szarej strefy gospodarczej jako składowej produktu krajowego brutto już od 11 lat. Na gospodarkę nieobserwowaną składają się dwa podstawowe elementy: szara gospodarka i działalność nielegalna. Pierwsza obejmuje działania produkcyjne w sensie ekonomicznym, całkowicie legalne pod względem spełnienia norm i regulacji prawnych, ale ukrywane przed władzami publicznymi. Działalność nielegalna obejmuje produkcję wyrobów i usług, których sprzedaż, rozprowadzanie lub posiadanie jest zabronione przez prawo, oraz działalność produkcyjną, która jest zwykle legalna, ale staje się nielegalna, gdy jest wykonywana przez producentów nie mających do tego prawa. Sprawdziliśmy opublikowany w ostatnią środę raport Instytutu Prognoz i Analiz Gospodarczych poświęcony właśnie szarej strefie nad Wisłą. Autorzy raportu wskazują, że w tym roku udział szarej strefy w PKB obniży się do około 18,1%. Sprawdźmy, skąd takie dane.
Według opublikowanego właśnie raportu i prognoz Instytutu Prognoz i Analiz Gospodarczych w tym roku pierwszy raz od dawna szara strefa w nadwiślańskiej gospodarce zacznie się zmniejszać.
W 2025 roku udział szarej strefy w PKB obniży się do około 18,1%. To drugi rok z rzędu spadku szarej strefy. Z danych IPAK wynika, że w roku 2024 szara strefa wyniosła 18,5%, a w roku 2023 było to 18,9%. Poziom z roku 2023 był według Instytutu najwyższy od lat. Wojna i niekorzystne regulacje spowodowały, że szara strefa zaczęła rosnąć, jednak obecnie wydaje się, że gospodarka zaczyna nad zjawiskiem panować. Według najnowszej prognozy głównym czynnikiem poprawy sytuacji w Polsce będzie ogólna poprawa koniunktury gospodarczej i około 3% tempo wzrostu gospodarczego po stagnacyjnym 2023 roku. Lepsza sytuacja gospodarcza będzie w mniejszym stopniu zachęcać przedsiębiorstwa do poszukiwania oszczędności i prowadzenia działalności w szarej strefie. Przykładem może być oczekiwany napływ środków unijnych z Krajowego Programu Odbudowy, który zwiększy popyt na usługi i produkty mniejszych przedsiębiorstw. Skłoni to wiele z nich do rezygnacji z działalności w szarej strefie na rzecz ubiegania się o środki z KPO.
Jeżeli przeglądacie z zainteresowaniem porównywarki koszyków zakupowych, a reklamy Lidla i Biedronki oglądacie z zainteresowaniem, to nie jesteście jedyni. Większość z nas szykuje się do świątecznych zakupów i dość mocno trzyma się za portfele. Najnowszy opublikowany właśnie raport UCE Research i Shopful pokazuje, że niemal połowa Polaków planuje w tym roku zmniejszyć wielkanocne wydatki w porównaniu do zeszłorocznych. Co dziesiąty z nas wciąż nie potrafi się określić w kwestii świątecznego budżetu. Te wymuszone okolicznościami oszczędności mówią o polskich konsumentach jedno. Wszyscy spodziewamy się wzrostu cen i uwzględniamy je w swoich planach. To źle, bo rosnące ceny podstawowych produktów nigdy nie są dobrym sygnałem płynącym z gospodarki. Spójrzmy, jak statystycznie będą wyglądać nasze tegoroczne wydatki na święta i co znajdzie się na wielkanocnym stole.
Niemal połowa Polaków planuje wydać mniej na tegoroczne święta wielkanocne w porównaniu do ubiegłego roku, co wskazuje na utrzymującą się niepewność ekonomiczną konsumentów. Tylko co dziesiąty Polak planuje wydać na święta kwotę podobną do ubiegłorocznej. Jak wynika z raportu UCE Research i Shopfully, najmocniej zamierzamy ograniczyć wydatki na napoje alkoholowe, mowa o niemal 39% ankietowanych, oraz na wszystkie świąteczne sprawunki, a także na ozdoby i gadżety świąteczne, to odpowiednio 38,4% oraz 34,1%. Zdaniem analityków fakt, że blisko połowa społeczeństwa planuje zmniejszyć swoje świąteczne wydatki w porównaniu do zeszłorocznych, świadczy o tym, że wśród konsumentów wciąż panuje niepewność. Polacy widzą, że ceny, szczególnie żywności, cały czas rosną. Potwierdzają to również dane z rynku, np. publikowane przez GUS czy UCE Research i Uniwersytet WSB Merito. Według ekspertów konsumenci są przekonani, że ceny przed samymi świętami mogą jeszcze pójść w górę. Taki scenariusz jest już realizowany w sklepach. W marcu i na początku kwietnia produkty w sieciach handlowych znowu wyraźnie zdrożały i do Wielkanocy podwyżki na pewno nie wyhamują. Z pewnością więcej konsumentów niż zwykle spędzi świąteczny czas raczej w domu przed telewizorem.
Niemal 1/5 badanych zadeklarowała ograniczenie świątecznych wizyt w restauracji, kawiarni, kinie czy teatrze.
Przenosimy się do naszych południowych sąsiadów. Na czeskie tory wjechał pierwszy w Europie autonomiczny i, uwaga, nieposiadający maszynisty pociąg pasażerski. To bezprecedensowe wydarzenie nie tylko dla regionu, ale i dla całej Europy. Dokładnie tydzień temu odbyły się pierwsze publiczne przejazdy. Pociąg jest wyposażony w zestaw nowoczesnych czujników i zaawansowane systemy komputerowe. Oczywiście zanim został dopuszczony do jazdy z pasażerami, przeszedł rok intensywnych testów. I od razu uspokajam, to nie jest tak, że maszyna jedzie sama bez nadzoru. Na pokładzie jest maszynista, bo obecne przepisy i poziom rozwoju technologii nie pozwalają jeszcze na całkowicie samodzielne kursy bez udziału człowieka.
Pociąg rozpoczął kursowanie na linii Kopidlno-Dolni Bołsow w regionie Mlada Boleslav. Zanim pojawił się na trasie, przez cały rok był poddawany szczegółowym testom, żeby sprawdzić jego bezpieczeństwo i niezawodność. Pociąg ma rozbudowany zestaw czujników, które bez przerwy monitorują przestrzeń wokół pojazdu. Pociąg ma dwie kamery zamontowane z przodu, jedną szerokokątną do monitorowania otoczenia i wiele czujników do wykrywania przeszkód. System lidarowy skanuje tory w poszukiwaniu potencjalnych zagrożeń, czyli np. zwierząt lub zanieczyszczeń, i na tej podstawie decyduje, czy wagon powinien zwolnić, zatrąbić czy całkowicie się zatrzymać. Dane zbierane przez czujniki trafiają do systemu komputerowego, który analizuje je w czasie rzeczywistym i na tej podstawie dostosowuje prędkość lub podejmuje decyzje w sytuacjach awaryjnych. W przyszłości pociąg będzie kursować bez udziału człowieka, ale do tego potrzebne są zmiany w czeskim prawie i udoskonalenie technologii. W kontekście rozwoju technologii kluczowe jest, aby systemy potrafiły reagować na każdą możliwą sytuację. W warunkach miejskich stanowi to szczególne wyzwanie ze względu na dużą liczbę zmiennych. Autonomiczny system powinien nie tylko odpowiednio reagować, lecz także rozpoznać moment, w którym dalsza jazda przestaje być bezpieczna i wtedy zatrzymać pociąg, zapobiegając wypadkowi. Zdaniem twórców projektu pełna autonomizacja czeskiej kolei nastąpi do 2031 roku.
W rozpoczętej przez Donalda Trumpa globalnej walce o to, kto na kogo nałoży większe cła handlowe, Tajwan zaskakuje swoją decyzją. Wyspa, która jest nie tylko gospodarczym, ale również militarnym sojusznikiem Ameryki, zdecydowała, że usiądzie do rozmów z USA w sprawie nowych taryf celnych. Jednak zanim władze z Tajpej spotkają się z amerykańską administracją, kraj zdejmie z USA wszystkie nakładane do tej pory cła, czyli krótko mówiąc wprowadzi zerowe stawki celne na cały import ze Stanów Zjednoczonych. Okazuje się, że to nie jedyny ruch pokazujący Amerykanom dobrą wolę.
Tajwan zapowiada zwiększenie swoich inwestycji na amerykańskim rynku i liczy na to, że kwestia amerykańskich ceł wzajemnych szybko przestanie istnieć.
Prezydent Tajwanu Lai Ching-te zaproponował w ostatnią niedzielę zerowe cła jako podstawę rozmów z USA, zobowiązując się do usunięcia barier handlowych zamiast narzucania wzajemnych środków i deklarując, że tajwańskie firmy zwiększą swoje inwestycje w USA. W wiadomości wideo opublikowanej przez jego biuro po spotkaniu z dyrektorami małych i średnich firm w jego rezydencji Lai powiedział, że biorąc pod uwagę zależność Tajwanu od handlu, gospodarka nieuchronnie będzie miała trudności z radzeniem sobie z cłami, ale uważa, że ich negatywny wpływ można zminimalizować. Rząd wyspy rozważa, jakie duże zakupy rolne, przemysłowe i energetyczne dokonać od Stanów Zjednoczonych, podczas gdy Ministerstwo Obrony przedstawiło już plany zakupu broni. Bariery pozataryfowe w handlu są wskaźnikiem dla Stanów Zjednoczonych, aby ocenić uczciwość handlu, a Tajwan będzie proaktywnie rozwiązywać bariery pozataryfowe w handlu, które istniały od wielu lat, aby ułatwić negocjacje handlowe z USA. Tajwan stanął w obliczu wzmożonej presji militarnej i politycznej ze strony swojego gigantycznego sąsiada Chin, które postrzegają demokratycznie rządzoną wyspę jako terytorium chińskie, pomimo sprzeciwu rządu w Tajpej. Tajwańska firma TSMC, największy na świecie producent układów scalonych, ogłosiła w zeszłym miesiącu dodatkowe 100 miliardów dolarów inwestycji w USA. W przyszłości, oprócz zwiększonych inwestycji TSMC, inne branże, takie jak elektronika, informacja i komunikacja, petrochemia i gaz ziemny, będą mogły zwiększyć inwestycje w USA i pogłębić współpracę przemysłową między Tajwanem a USA, przekonuje Lai.
W ostatnim wydaniu wiadomości gospodarczych wspominaliśmy Wam o deadline na sprzedaż amerykańskich aktywów chińskiego TikToka. Jak to bywa w wielkim biznesie, sytuacja zmienia się jak w kalejdoskopie. Chiny sprzedawać już go raczej nie chcą, a Donald Trump przesuwa deadline o kolejne 2,5 miesiąca. Ale wróćmy do początku tej historii. Sprzeciwy Chin wobec nowych taryf w USA wstrzymały umowę sprzedaży TikToka i utrzymania go w USA. Pożegnanie z TikTokiem zapowiada Donald Trump, stawiając Chinom jeden warunek. Chodzi o zmniejszenie lub zdjęcie z amerykańskiego importu opłat celnych. W odpowiedzi Trump dał Chińczykom dodatkowe 75 dni na podpisanie umowy. To pokazuje, jak bardzo zależy Amerykanom na aplikacji. Jeżeli wierzyć danym rynkowym, z TikToka korzysta ponad 175 milionów Amerykanów. Jednak kiedy na stole negocjacyjnym pojawiły się również nowe 104% cła, Chińczycy poczuli się silniejsi i uważają, że nie muszą już przejmować się amerykańskim rynkiem. Szczególnie, że ich zdaniem Donald Trump pokazał dużą słabość. Pekin uważa, że aktywa TikToka są teraz jego kartą przetargową w rozmowach o udrożnieniu handlu pomiędzy dwoma najsilniejszymi gospodarkami świata.
Amerykańska część TikToka powinna zostać sprzedana firmie z kapitałem amerykańskim. W innym wypadku serwis społecznościowy będzie musiał opuścić amerykański rynek. Transakcja musi nastąpić zgodnie ze zmienionym przez Trumpa kalendarzem w ciągu najbliższych 2,5 miesiąca. Niemal pewnym nabywcą jest konsorcjum amerykańskich inwestorów, w tym Oracle Corp, Blackstone i firma Venture Capital Andreessen Horowitz.
Donald Trump uważa, że to sprzeciw Chin wobec nowych taryf celnych uniemożliwi sprzedaż chińskiego medium społecznościowego. Przekonuje również, że obecnie TikTok jest dla niego kartą przetargową na stole negocjacyjnym. Gdybym trochę obniżył taryfy, zatwierdziliby tę umowę w ciągu 15 minut, co pokazuje siłę taryf celnych, mówi mediom. Urzędnicy administracji Trumpa, w tym wiceprezydent J.D. Vance i doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego Mike Waltz, pracowali nad umową sprzedaży popularnej aplikacji mediów społecznościowych należącej do ByteDance Ltd. amerykańskiemu nabywcy, zgodnie z wymogami dwupartyjnego prawa uchwalonego w 2024 roku. Jednak Chiny również muszą podpisać się pod tym planem, zgodnie z ustawą z 2024 roku. ByteDance było zobowiązane do zbycia amerykańskiej jednostki TikToka do 19 stycznia, ale firma wzbraniała się przed sprzedażą dochodowego biznesu, którego wartość szacuje się nawet na 150 miliardów dolarów. Trump wcześniej przedłużył wymóg zbycia lub zakazu działalności, a w piątek podpisał kolejne 75-dniowe przedłużenie.
O tym, że stworzenie własnej, krajowej sztucznej inteligencji nie jest łatwe, przekonali się już Polacy. Polski model językowy Plum trudno nazwać udanym, choć bezspornie jest i zdaniem twórców wciąż się rozwija. Teraz Łotwa zapowiada utworzenie jednej z lepszych AI w Europie. Centrum Sztucznej Inteligencji w Rydze rozpoczęło właśnie działalność. Powstało we współpracy z administracją publiczną, uniwersytetami i firmami, jako prywatna fundacja w celu opracowania bezpiecznego, etycznego i niezawodnego zastosowania sztucznej inteligencji. Jego działalność jest regulowana przez ustawę o Centrum Sztucznej Inteligencji, która została zatwierdzona przez parlament w marcu tego roku.
Łotwa tworzy centrum AI, które w zamyśle twórców będzie konkurować tylko z najsilniejszymi graczami na rynku. Centrum zostanie zorganizowane wokół Rady Dyrektora i Sekretariatu, które zostaną stworzone przez Narodową Agencję Rozwoju Cyfrowego. Członkami Rady będą przedstawiciele uniwersytetów, Likta, Mossad, Ministerstwa Gospodarki i Ministerstwa Obrony. Jak się dowiedzieliśmy, członkowie Rady nie będą wynagradzani za swoją pracę, co zapewnia bezstronność i niezależność. Konkurs na stanowisko lidera MICE ma zostać ogłoszony w kwietniu. Utworzenie MIK jako fundacji prywatnej umożliwi elastyczność w przyciąganiu niezbędnej wiedzy specjalistycznej, korzystanie z zasobów uniwersyteckich i sektora prywatnego oraz zapewnienie efektywnego zarządzania bez tworzenia nowych stanowisk w administracji publicznej. Zdaniem Łotyszy taka forma prawna zapewnia szybkie i profesjonalne działanie przy jednoczesnym zachowaniu nadzoru w interesie publicznym. Umożliwi to kierownictwu MIC skuteczne angażowanie niezbędnych specjalistów i promowanie innowacyjnych rozwiązań. MIC pomoże firmom zrozumieć wymogi prawne i współpracować z organami publicznymi, jednocześnie utrzymując bezpieczeństwo danych pod ścisłą kontrolą.
Pasaulē Esam spējuši bateriju materiālu pētniecības virzienu un ūdeņraža enerģētiku.
Centrum będzie promować wdrażanie sztucznej inteligencji w różnych sektorach w celu poprawy konkurencyjności kraju, interesu publicznego i bezpieczeństwa.
Patiesībā mūsu jau ir diezgan daudz. Mēs esam 20-25 cilvēki, kas tajā jomā darbojas, un gan studenti, gan pētnieki, vadošie pētnieki, gan tehniskais personāls,
Ułatwi wprowadzenie sztucznej inteligencji do administracji publicznej, zapewniając bardziej wydajne i innowacyjne rozwiązania oraz zajmie się włączeniem języka łotewskiego i dziedzictwa kulturowego do systemów AI.
IAC enerģijas, un tā jau
Zadania MIK będą obejmować budowanie strategicznych partnerstw innowacyjnych w zakresie AI oraz przygotowywanie i wdrażanie projektów pilotażowych poprzez pozyskiwanie funduszy z zagranicy. Centrum będzie również wspierać wprowadzanie AI do administracji publicznej, udzielając porad i wskazówek.
23 kwietnia rozpoczyna się 17. Europejski Kongres Gospodarczy. Opiniotwórcze grono polityków, szefów dużych firm, przedsiębiorców oraz uznanych autorytetów w gospodarce spotka się w Katowicach, aby porozmawiać o największych szansach i zagrożeniach, jakie czekają na nas w nadchodzących miesiącach. Kongres ma w tym roku dwa główne słowa klucze. To bezpieczeństwo i konkurencyjność. Wszyscy jesteśmy świadkami, jak dynamicznie zmienia się rzeczywistość geopolityczna i jakie wyzwania dla gospodarki niosą ze sobą te turbulencje. Na naszych oczach rodzi się nowy porządek świata, a niestabilne otoczenie gospodarki wpływa na koniunkturę, klimat inwestycyjny i strategię firm. Nowe otwarcie europejskiej polityki gospodarczej i przemysłowej oraz działania w ramach polskiej prezydencji rzucą światło na kluczowe dla przyszłości obszary i trendy. Chodzi m.in. o transformację sektora energii, inwestycje i międzynarodową współpracę.
Uznane autorytety, decyzyjni politycy, menedżerowie dużych firm i przedsiębiorcy, wyraziste osobowości, eksperci, naukowcy i ludzie mediów już za miesiąc, w dniach od 23 do 25 kwietnia bieżącego roku, to opiniotwórcze grono spotka się w Katowicach na 17. Europejskim Kongresie Gospodarczym. Blisko 200 kongresowych debat odbędzie się pod hasłem Razem dla bezpiecznej przyszłości. Bezpieczeństwo będzie rozpatrywane w kontekście nowego europejskiego priorytetu, jakim jest silna gospodarka jako fundament. Dyskutowane będą również założenia kluczowych dokumentów wskazujących kierunki zmian w polityce gospodarczej UE, jak Clean Industrial Deal czy Kompas Konkurencyjności. Paneliści poszukają odpowiedzi na pytanie, jak połączyć działania na rzecz neutralności klimatycznej ze wsparciem konkurencyjności gospodarki, zmniejszaniem zależności i podniesieniem bezpieczeństwa. Na wokandę wzięte zostaną postulaty biznesu, takie jak deregulacja i więcej wolnego rynku, przystępne ceny energii, priorytety dla inwestycji, innowacji czy technologii. Wiele miejsca kongres poświęci też mobilizacji przemysłu w Europie, obronności, potencjałowi militarnemu czy wykorzystywaniu przełomowych technologii. Uczestnicy debat pochylą się także nad tym, jak Europa reaguje na nową sytuację w świecie i bariery w handlu i jakie narzędzia są konieczne, by europejska gospodarka z powodzeniem konkurowała na globalnym rynku. Kwietniowy kongres, objęty patronatem polskiej prezydencji w Unii Europejskiej, będzie doskonałą okazją, żeby omówić dotychczasowy przebieg i bilans prezydencji na jej półmetku. Uwaga zogniskuje się wokół strategii i priorytetów polskiego przywództwa w Radzie UE. Nie może zabraknąć tematów najbardziej aktualnych, jak nowy etap współpracy Unii Europejskiej ze Stanami Zjednoczonymi Ameryki czy udział UE we wsparciu i odbudowie Ukrainy. Jak się ma w tych nowych warunkach gospodarka i jak w niestabilnym świecie działać skutecznie, prorozwojowo i odpowiedzialnie, co oznacza zmieniająca się mapa sojuszników, partnerów i rywali i jakie są w tym kontekście perspektywy rozszerzenia wspólnoty, co znaczą dla niej spójność i solidarność. Kongres rozpoczyna się 23 kwietnia.
Dziękujemy za dzisiaj, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału i zapraszamy na portal morebusiness.pl. Do zobaczenia!